Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem 9AaronPL i no, nie było długo mnie, w sensie typu, że mówię do was na odcinku, a nie gdzieś tam to nagrane, później montowane i tak dalej. Teraz lecę na spontanie, prawdopodobnie tego odcinka nie będę w ogóle montował i tak. I robię New World, to będzie Minecraft Survival S2, w sumie skopiuję to. More World Options. Taki sam seed będzie. Nic tutaj innego nie włączam. Gram na teksturpaku Vanilla Tweaks. Polecam sobie stworzyć też. Nowe ustawienia mikrofonu mam, także fajnie by było, jakby podpasowały. Możecie napisać w komentarzach, co sądzicie o tych ustawieniach, czy są dobre, czy za cicho, czy zbyt przytłumiony głos, czy coś. A ja startuję i mamy kilka spraw do omówienia. Tworzy świat. Nagrywam w 120 FPS-ach. Minecraft będzie u mnie w 245 FPS-ach max. Powinno być dla was dobrze. Dla mnie to będzie się trochę mniej płynnie jakby grało. Tak nie będzie tutaj dochodzić max, bo jest nagrywanie. Ale normalnie gram na przykład w 500 FPS-ach, nie? Całkiem spoko seed trafił, bo lubię w takim lasku zaczynać, bo nie jestem speedrunnerem typowo. Dobra, dlaczego niektóre filmy były prywatne u mnie na kanale? No wszystkie filmy były prywatne i kanał był zawieszony. Nie będę zbytnio o tym mówił, nie chcę poruszać tego tematu, ale przepraszam. Taka sytuacja więcej chyba raczej nie wystąpi, nie? Udnie. Dobra. Drzewo sobie zetnę. Nie, nie gram na modach, gram na Optifine tylko i wyłącznie. Odcinki z survivalu będą fajnie, fajnie, że są i fajnie, że będą. Pszczoła jest, dynie mi są potrzebne, najbardziej to są dynie potrzebne. 4. Chciałbym wioskę znaleźć, chciałbym znaleźć wioskę. Już odcinek będzie trwał do 20 minut max, tak żebym nie przedłużał jakoś zbytnio. Ale coś może. Łódka.
Trzcina jest, dobra. Dobrze, że trzcina jest. Nie zapamiętałem kordów chunków spawnu, dlatego będę musiał zginąć. Jak będę coś robił na chunkach spawnu i później się odrodzić tam i zapisać oczywiście bez łóżka. Żadnego respawn pointa. Dobra, bo ja straciłem już 2, 4 punkty głodu, no. To lepiej, żebym pospieszył się. Ryby chyba najpierw pozabijam sobie. Nie powinien być jakby już takich jakby szumów w tle. Co prawda mikrofon mam dobry, mikrofon nie będzie szumił, ale w tle wiadomo, może coś zawsze słychać, nie? Bo od razu powiem, co zrobiłem, to... Po co ja to craftuję? Ustawiłem coś takiego jak bramka szumów. Czyli nie będzie jakby przepuszczało dźwięków z tła. Oj, zlagowało troszkę. 9 potrzebuję. Tak na wszystko, nie wiem, wykopię gdzieś 18. Tak na wszelki wypadek piasek, jest dużo piasku, niedobrze, dioryt jeszcze. Dobra, jest wszystko. O tak, kill off. W sumie siekiera, miecz dopiero żelazny zrobię. Łopata. O dobra, miecz też zrobię. Dobra, toolsy mam. Podrętwiały jestem w tym survivalu już jakoś. Dobra, ryby, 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 ryby. Dobra, ale aim jest dalej dobry. <laughs> Lecimy, lecimy z tym koksem. Świnie do... O!
No. Ostatnio przesiaduję w tym community PvP. Jak chcecie więcej odcinków w ogóle z PvP, to też dajcie znać. 6 minut nagrania, może jeszcze nikt nie wyszedł. Co wątpię. Na modach na razie nie planuję grać, od razu mówię. Co ja znalazłem? Co ja znalazłem? Dobra. Te ryby to teraz sobie zjem. To jest pierwszy świat, jaki odpaliłem na Optifine, także mogą być takie ścinki leciutkie. Dobra, zaraz do skrzynki zaglądamy. Tam była owca inna jeszcze. Złoto, trochę żelaza, obsydian. Nic więcej. Nie, nie starczy obsydianu. Szkoda. Chociaż? Ta lawa tutaj. Dobra. Może. Dobra. Obiecujące. Nie, to jest najlepszy seed ever. Po prostu, może nie pod speedrunning, ale pod survival na pewno. Węgiel jeszcze, dobra. I gram na Fullbrightie, tak jak w poprzednim sezonie. Uważam, że Fullbright to nie cheat. Uważam, że Fullbright to jest po prostu rzecz wbudowana w Minecrafcie, mechanika gry. Tak z kilka potrzebuję tego węgla, no. Dobra, jeszcze tutaj zejdę. Ile tego żelaza jest? Dobra, cały set robię. PogChamp. Dwa. Pierwsze, co muszę zrobić, to zrobić tarczę. Później będę się martwił setem, nie? O kurczę. Już do nas kolega idzie, widzę. A co tam kolegę? No, chodź, chodź. Monster Hunter. Dobra. Pyk, pyk. Uuu, lawa, dobra. Kopię te żelazo. Dwie lawy są. Dobra. Który ja poziom jestem? 44, no to czemu tu lawa jest?
Co? Jeszcze więcej żelaza, dobra. Tytuł odcinka to jest żelazo i pogadanki. Koniec, kropka. Wleci dzisiaj, jak zdążę? Dzisiaj jest 20.11, jak ja to nagrywam, nie? Przecież nie chcę wam to na 21 wrzucać. Co jest? Ile tego żelaza? 20 kolejnego żelaza. Myślę, że na razie tyle mi wystarczy chyba. Chociaż jak kilka setów będę robił, zanim diaksy znajdę. Bo diaksów nie będę dzisiaj szukał, a nie, nie. No znowu się zrespił. Dobra. Chyba będę montował jednak ten odcinek, bo takie craftowanie to nudne będzie. Creepera widziałem. Czy mi się przewidziało? Widziało. Dobra, idę po tamtą owcę. Trafię do tego cave'a może? No właśnie, noc się robi. Dobra, trafię. Tu owca była, jest, dobra. Trudno. Unlucky. Dobra. Wracam się do tego cave'a. Jak coś na razie tak się zabuduję. Dobra. Dobra, mam respawn tutaj. Miecz. Sztabka kolejna. Kill off. Dobra. W następnym odcinku lecimy do Netheru, to już jest nie do odwołania, nie?
Idę spać. Mogę już budki zrobić. To może mi się tutaj niech do końca dopali. Ja wezmę jeszcze więcej irona. Ehe. Poprawna wymowa. Kropka exe. Mo iron. U, węgiel. Dużo węgla. Fu, o jedzenie będzie trzeba się martwić. Parkour. Dobra. Lecim. Są krowy, także nie będzie źle. Chciałem sprostować, że tutaj osiedlać się nie będę. Będzie mój pierwszy portal do Netheru. Osiedlę się nad Strongholdem, obojętnie jaki to teren będzie. Jeśli to będzie jakiś górzysty, to fajny domek zrobię. I to nie będzie górzysty, tylko będzie jakiś badziew, to po prostu zrobię jakąś wkopkę w ziemię. Jakąś ładną bazę sobie tam urządzę. No kurczę, jakbym przewidział przyszłość wcześniej, nie? To dobrze. Dobra, zabuduję tą wkopkę. Dobra. Teraz jest hełmik. Dobra, koniec tego przepalania. Dobra, lecimy. Kolejna sprawa, jak będą często się pojawiać odcinki, bo starałem się robić weekly, coś mi nie wyszło, nie? Odcinki będą się pojawiać tylko wtedy, kiedy będę miał czas. Tak od razu chcę sprostować. YouTube to nie jest mój priorytet. Nie robię tego jakby tylko i wyłącznie z tego powodu, bo robię inaczej. Nagrywam na YouTube z tego powodu, bo to lubię, a nie to, że muszę wam coś nagrać, tak? Jak mi się... Nie mam po prostu pomysłu na odcinek, jak mi się nie chce nagrywać, to nie będę dla was nagrywał specjalnie, tak? Dobra. Czemu ten obsydian?
Dobra. Tak pomyślę, co mógłbym jeszcze tutaj zrobić dzisiaj, nie? Myślę, że już chyba nie ma nic do roboty na dzisiejszy odcinek, ale nie obiecuję. Mogę sobie tutaj jakąś prowizorkę strzelić w sumie, jakiś domek. Nie będę w tamtym cave'ie siedział. A i w ogóle zróbmy to. Zablokujmy sobie poziom trudności, żebym nie mógł później tego już zmienić, nie? Bo jak to będę zmieniał, no to po co mi to? Jak będę zmieniał na peaceful, no to taka gra mech wtedy się zrobi, bo nie będzie co robić, nie? Dobra, piecyk tu. Pochodnie. Zrobię dwa razy pochodnie. Postawię tu pochodnie raz, dwa i trzy, żeby mi creeper na głowę nie zleciał. Dobra. Dobra, tak drzwi postawię. Nie, czekajcie. Nie tak. O. To jest dobre, bo tutaj wtedy nie wiem, czy na normalu zombie jakby się przegryzają przez drzwi, tak? Ale przez podwójne drzwi jakby zombie nie widzi gracza. Przez pojedyncze drzwi zombie widzi gracza, przez podwójne drzwi zombie nie widzi gracza. Przynajmniej z tego, co ja wiem, tak jest, nie? Jak tak nie jest, to mnie poprawcie proszę, ale tak mi się wydaje. No dobra. Także co? W ogóle nie widzieliście mojego skina update'owanego. Dzięki wam wszystkim za oglądanie. Ja byłem 9AaronPL i odcinki będą pojawiały się częściej. Mówiąc częściej, następny odcinek za miesiąc. Widzimy się później, siema.